Ta ciężka sytuacja babci zaczęła się pogarszać, no bo choroba robiła postępy. No i pod koniec lata babcia wyjechała, a w jej miejsce przyjechał dziadek, jej mąż, u którego emisja reumatyzmu się nasiliła. No więc babcia chora nie mogłaby się nim zajmować. Wolała być sama, bo tam miała matkę, tam miała siostry swoje w budynku, bo i Marynia, ta Rote Kreuz Schwester, mieszkała na parterze. Jej następna młodsza siostra Helena mieszkała na drugim piętrze. No i ta rodzina tą moją babcią Franią była tam w stanie się opiekować. No, dziadek przyjechał i teraz zadaniem dziadka między innymi była opieka nade mną w okresie, kiedy mamy nie było. Muszę tutaj powiedzieć, że w tym okresie wojny, szczególnie w soboty i niedzielę, mama prowadziła ożywione takie życie towarzyskie, albo goście bywali u nas Polacy, albo my byliśmy u Polaków. Często rozmawiało się na tematy te wojenne, ponieważ ta wojna już się przybliżyła i wojska przekroczyły granice Rzeczpospolitej, a już nawet docierały do Lublina, no to Polacy byli przekonani, że rychły jest koniec znienawidzonego hitleryzmu. Tylko Niemcy w to nie wierzyli. Oni wierzyli, że to jest tylko taktyczne cofnięcie się po to, żeby przy pomocy Wunderwaffe, którą obiecywał Hitler, a ta Wunderwaffe to była cudowna broń, nastąpi zniszczenie wszystkich wrogów i rozgromienie, a przede wszystkim pokonanie bolszewików. No, żaden z Polaków w to nie wierzył, no ale Niemcy byli o tym przekonani.